I elo, elo, z tej strony Tościki Tościka i dzisiaj będziemy grać w Brawl Stars. No i ogólnie jestem po meczu, mam katar.
Wiesz co?
Dobra, ściszę grę. Dobra, no i zostaliśmy zaproszeni od Malwi.
O kurde, ale low.
Nie wiem, czy dodać. Dobra, na razie to nie.
Adaś? Zabiłeś Dynamike'a? Czekaj, Adaś, nie, nie, Adaś, nie, nie.
Co ty, Malwina, robisz?
Stój, nie.
Ogarnij się. Robert gra ze mną? Kiep, Robert cię nie lubię. Cię nie lubię.
Au, au. Trochę boli.
Serio wierzysz życie w memy, że jakieś hasło wpiszesz i Brawl Stars zostaje.
Low. Najważniejsze, że ta twoja wieżyczka wali. I to jak?
I w Brawl Stars zostaniesz? Unlock Sandys.
Ty, dawaj tego Franka i tego Bo. Bez cubesów ma, jesteś, ale Ura, ty kurde, czekaj, tutaj
Co ty, Malwina, robisz w ogóle? Nie no. O, Daria gra. Dodajemy. No, ona mnie za niedługo dogoni.
Co? Jaki fart! Jest! Win! Ja sam nie wiem, co ja zrobiłem. Tak? No tak, zaczekam. A.
Lola OMG.
Trzy?
To się przywitaj. To się przywitaj przynajmniej. Daria pisze OMG. <laughs> Nie no. Siema. <laughs> Dobra, już możemy. Dawaj gramy. Już. Piszę, dobra, napisz jeszcze to coś, co tam. No dobra, grasz. No, gram. <laughs> Dobra, gramy w duo. Serio. Fuck. <laughs> Siema. Piszę siema na kanale. <laughs> Nie no, okej. Z czego mam się śmiać? Możesz babcia pisze XD. <laughs> Tak Rudy nagrywa, więc trochę od niego ściągnąłem.
No i teraz po prostu odejść z górki ma.
Ale okej.
No.
No tam ktoś idzie.
Ty.
Oj. Oj, tu się ramy. Cześć. Uważaj, Daria! Nie wolno tak. Daria, nieładnie. Cześć, on do nas leci.
No.
Nie wiem. What?
No dobra.
No tam coś jest.
Poczekam.
Innego i to mi się podoba właśnie.
No. Pa. Okej.
No i Daria przegrała z Brawl Stars. Serio. Au, au! No i ja przegrałem z kotem. -2. O, mówiłem, że mam dużo.
Bartek. Bartek.
Co? Skrzyneczka.
Dodaj mnie na chwilę. Bartek.
Nie, bo ja gram z koleżanką. Piszę. Co ona tam pisze? Szybciej pisze. Ona tak się włócze z tym piszeniem. Nie no. No na serio. Jej pisanie zajmuje z 10 godzin. O nie, to wszystko twoja wina. Chyba twoja. Chyba twoja. Dobra, dawaj gramy już, bo nie chce mi się z tobą gadać, a ja mam ograniczony czas. Zaraz idę spać. Dobra, no to widzimy się, jak już będziemy w grze.
Nagrywa z swoim kolegą.
Co? Jakim kolegą?
Robertem.
No bo Robert nie może. Nie wiem, on nie chce. Jakoś tak od... Nie wiem od którego, ale od jakiegoś odcinka mu się jakoś tak nie chce nagrywać. Chyba od tego, co odeszedł. No i tak jakoś mu, nie wiem, coś tam mu nie poszło i nie pykło i coś tam mu nie pykło i właśnie dlatego nie gra chyba. Na razie nie nagrywa, bo wtedy się rozłączył. Nawet nie wiadomo jak i wtedy ja to jeszcze przez chwilę nagrywałem. Oj, coś mi. No i dlatego Robert ze mną nie chce nagrywać. To jest cała historia, tak myślę. Ale ci, co oglądali tamten odcinek, no to powinni już wiedzieć, że Robert właśnie może dlatego nie chce grać. Ej, zginąłem. No a ona idzie na typów. Fajnie, fajnie. I ona idzie na tego Gina. Ok. Jezu.
Bartek, Daria cię goni!
Wiem, że dalej.
To jeszcze parówki brak do ciebie.
Dobra, nie, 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 ja z nią nie gram, elo. Pozdro i tak dla Darii.
W sumie to mógłbym z nią grać i utracić wszystkie pucharki.
Pozdrawiam widzów.
Ale on się tylko wpycha w kadrę. Na niego to nie patrzcie, no. Ta Daria mnie zaraz będzie ciągle zapraszać, a ja nie chcę, żeby ona mnie przegoniła, Daria.
Pozdrawiam widzów, powiedz.
No pozdrawiam.
Powiedz, że jutro wleci film ze mną.
No, jutro nie wejdzie z Kubą na pewno żaden film, on tylko tak kłamie. Bo nie będę nagrywał.
Widzowie, napiszcie, że chcecie ze mną film.
A co?
Dobra, to zrobimy tak. Dwie łapki w górę i zrobisz ze mną filmik, dobra?
Dwie łapki w górę to ja dziennie nabijam.
Halo, to 5, 4 znaczy. No halo.
4, 5 to ja nabijam praktycznie całą klasą.
To gramy, dawaj.
Teraz dzisiaj pod filmikiem macie zostawić 5 łapek w górę.
I tak ty nagrywasz ze mną.
Tak. Znaczy, no tak, jak nabijajcie te 5 łapek w górę, ale tylko dlatego, żeby mnie pocieszyć. Tylko. Au. Au. Dlaczego to nie to duchowe? Najgorsze. Dobra, idziemy grać te duchy.
Dobra, to będzie easy wygrana.
Jezu.
A też właśnie zaraz gramy w duchy może, co?
Nie, wezmę nie przeszkadzać. Sora Daria. To poszło za daleko.
Dobra, mam te cuba.
To poszło już za daleko. Żeby mnie tak przeszkadzać, Mietkowi.
No chyba tak. No nie. Dobra, dawaj w duchy.
Ja jestem Jatek.
Duchy są fajne.
I ogólnie będę miał... Teraz będę miał chyba z 11 skrzynek na serio.
Takie 20 na penny.
I też napiszcie, czy chcecie odcinek z takiego czegoś, gdzie...
No. Dobra, dawaj.
No i będziemy grać w utwórz.
Duchy.
Będzie jeden odcinek bodajże jutro, możemy grać w utwórz, tak już po szkole. Po szkole i już po szkole to jest godzinka, no to będziemy grać w utwórz.
Tak, ale nagrywam odcinek.
Ja tam zrobię kod i ten, kto wpisze kod, będzie mógł ze mną grać. Oprócz Roberta, bo ja Roberta będę zapraszał, więc... Wow! Było blisko.
No Bartek masz ten. Co?
Jeżeli Bartek skończy odcinek, to może zagramy sobie na bocie na solówce.
Dobra. A może... No to jak chcesz, to możemy teraz zagrać po tej grze.
Tylko ty masz właśnie najlepsze postacie.
No i ty też masz dobre postacie.
Dobra, nie no, ten El Primo przegryw. Wow. Masz za swoje.
Ty masz tyle samo... Czekaj, ile ty masz zadymiarzy?
Pim! Dobra, teraz mu nie damy wyjść.
No to masz tyle prawie samo co Bartek.
Dobra, to może być win. Au, au, jednak nie, uciekam.
Co?
Ja już pamiętam, gdzie są bomby, więc...
Czekaj, już ci mówię, 18 chyba. No chyba tak.
No i niestety umarł.
18, no bo pamiętam.
Biedny, zginął <laughs> przeze mnie.
Ale na wszelki wypadek jeszcze można sprawdzić.
Jezu, jaki ze mnie zły jestem. Jestem mega zły.
18.
Takim nie daję fory. I oni mają ode mnie mniej parkiłów.
No kurde, widzisz.
A i tak praktycznie mnie zawsze, praktycznie mnie pokonują, więc co to jest, ludzie?
No to przecież spytam się. Czekaj, spytam się.
Au.
Bartek, a ty zaproponował taką ofertę, czy chcesz nagrać odcinek z nami, jak gramy w utwórz, chcesz?
Au. Mhm.
No to dawaj. Bartek się zgodził, no to dawaj. Bartek, ale musisz wyłączyć, nie przeszkadzać. Może nawet twoja koleżanka Daria grać.
Dobra, będzie wyłączy nie przeszkadzać. Ojej.
Dobra.
Okej, no dobra, gramy.
No Bartek tylko musi ten.
Dobra, ja już dodaję wszystkich w ogóle. Mafio, Padaśko, Domino, El Peter, <laughs> Daria. Niech dojdzie, no na utwórz gramy.
No właśnie, Adaś to Bartek.
Uwaga. Nie, ja zaproszę już.
Bartek powiedział, że on.
Uwaga. Uwaga.
No. No dobra, Bartek, dawaj.
Grawy.
Bartek. Adaś zaprosi też swoich kolegów.
Okej.
Okej, no to dobra, to wychodzimy. No.
Okay. Mam 9 gemów tylko. Dobra, padaj. Okay. Gramy solo. Otwierasz megabox. Ale kto? Kisielek. To Kisielek jest.
To ten.
A, no ta, no. To jest ten. To Kisielek to jest chyba Kuba, ta? Czy... A to się kolega. No okej, dobra, to ja sobie wybieram. Najlepszego.
Ale teraz. No czekaj, tylko jeszcze ja... A, jeszcze ja chcę grać.
No i gramy z moim bratem ciotecznym, moim bratem i jakimś jego kolegą. Jednym i ja jestem w tych kładzie. No i okej, no i git. O.
Bartek, wziąłeś Shelly?
Tak, wziąłem Shelly. No Kisielek mam je zostawić! O, Kisielek, nie zabieraj mi parę kropsów. Masz zostawić moje parę kropsów. Kisielek przegrał. Hashtag przegrał.
No chodź tu.
Dobra. Pik, pik.
Cześć.
O kurwa, nie! Zapomniałem o tym Star Powerze! Ale i tak nie masz ze mną szans. Pik, drugi raz ciebie pokonałem.
Gramy, Bartek, do ilu punktów, tak?
Nie. Gramy do 5 punktów. Do 5 win.
Do ilu?
Tak, do 5 winów.
Na ile punktów możemy tak zagrać?
Pim, pim.
A, daj.
Padaśko! Padaśko! <laughs> Weź ta.
Kim Adaś grać?
Jezu, teraz każdy się na mnie rzucił.
Nie, ja właśnie zginąłem przez Bartka.
Czajcie to, ludzie. Tak, on zginął przeze mnie.
Au. No bocie! Jezu! No nerfi tylko, no nerfi! Dobra, no dawaj bocie, dawaj bocie, napadaśko. Bang, bang, bang. I teraz
A, daj.
bang.
Nie daj, ja daj.
Jest, Colt go zabił.
Nie, nie zginąłeś.
Adaś zginął.
A, dopiero teraz. No to Bartek versus Colt.
Zobaczymy, kto wygra. Ping, ping, ping. Dobrze, że miałem plasterek, to jeszcze mnie uleczył. Mamy wygraną.
No, Bartek, teraz gramy na killa, Adaś powiedział.
Jeszcze tylko 4. No to ja miałem nie wiem ile.
Ktoś odeszedł.
Kisielek, to jest do bani.
Dobra, dawaj gramy.
Otwierasz megaboxa? To jest do bani. Kisielek odeszedł. Nie wiem po co, ale okej. Nie wiem. O, Kisielek doszedł.
Ale oczy, dobra, dawaj gramy sami. No bo on mnie zaprasza.
Dobra, zaczekajcie, Jezu, gdybym mógł, to bym dodał moją koleżankę jeszcze tam.
No to zaraz. Dobra.
Dobra, nikt nie ma ze mną szans, nawet Padaśko. Potwierdziłem to wcześniej, co nie, Adaś? No nawet ten. Wstąpił odcinek, jak przegrywa, więc... O, wait, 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 dobra, teraz nam... Dobra, możemy się teamować. Dobra, możemy się teamować. Ja i tak się musiałem uleczyć. Au, au. Fuck me.
No.
Kill me. Ty daj mi tego Power Cubesa. Au.
Dobrze, Brock, robisz...
Yeah!
No. Ja miałem 0. Ja też miałem jeden poko.
Ja teraz mam dwa killa. Dokładnie. Ja tylko czekam tu na tego Dynamike'a.
No to Bartek tak to wygra i tak.
Stoimy, czekamy. <laughs> Wiem, że to może być nudne, ale no, inaczej się nie da.
No ja, no.
Co ja mam jego podjechać, czy jak?
No.
A jak zginę?
Kurde, nie da rady wygrać z typem, który...
<laughs> Dobra, chodź, chodź jakiś tam typek, czy tak to tam jest.
To bot. Dobra, Bartek już to wygrał, na razie.
A ten bot się nawet nie rusza, to mam Firant. Pik, pik, pik. No jest bez gościa. Dobra, mam 4 fragi. Teraz gramy na fragi. To jest do bani. No okej, to przynajmniej wezmę twój profil, sprawdzę, no to już patrzę.
A co? Ja gram tym, Rosą.
On nie gra Rosą, on gra bitowcem.
Cześć.
Bing, bing, bing. Dobra, wiem jak.
Dziękuję za drugie życie. Aj, dobra.
<laughs>
Przejdź.
Dobra, nie mają szans z takim gościem jak ta szelka.
Tak? No to się grubo mylisz.
Au, au. Sora Karl. Bing, bing, bing is busy. Ała, to bolało. To mega prawie bym zginął.
Tak się śmiał.
Dobra, idę sobie nabijać puszki.
Nie masz energii.
No ja mam dwa.
Nie masz energii.
Nie wiem.
Ja też nie wiem.
Win! Na botach. Dobra, Adaś, gramy sami, bo Bartek nie chce.
Nie no, bo idę sobie nabijać puszki, bo zaraz mi koleżanka dogoni.
Dobra, dawaj, gramy sami. No bo Bartek już nie chce też grać.
Nie wiem, tu książek nie ma. Ci wozić nie będę.
Real pio.
Ale utwórz!
Ojcze pio.
Nie, bo książek nie masz. Nie wiem, gdzie masz książki.
No mam w szkole! No dobra, duchy.
Ała.
A piórnik gdzie ma?
Au.
No tu!
Ała, to by bolało.
Gdzie?
I to mega, taki cios mega.
A nie, mam chłopaka chyba.
Dobra.
To nie wiem, co przynieść.
Bartek, pójdziesz mi.
Zyby.
Czekaj, Adaś, ja muszę na chwilę zadzwonić do kolegi.
Au.
Ale Adaś, ja tak długo nie pogram, bo mam tylko 4%.
Dobra, wszystkich tu rozjeżdżam.
Idź do snapę, masz u mnie piórnik.
Czy ten typek, czy ja?
Leć.
No mam, pamiętam, ale czekaj chwilę.
Au.
No idź, bo później no nie spakujesz do szkoły, ja ci wozić nie będę.
Ma za swoje pyk. I please is my name.
Tu.
This is my name, phone is my game. Oj, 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 ale mnie wziął. Takie zaskoczenie. W sumie aż takie to zaskoczenie nie było, że ktoś mnie wziął na muchę. Au. Au.
Tak rozpierdoli.
Au.
Idź po piórnik.
Au. <gasps> Jak? Ona ze mną wygrała? Ja.
Gdzie ja, po piórnik?
Dobra, 13 ranga.
Kurde.
Weź,
No idę. Ja nie wiem, czy oni w ogóle są w domu. Chyba ich nie ma. No coś mówi, że jadą do McDonalda.
nie wiem, synu.
Tak, kurde, mam się włamać do domu.
No i co?
No przecież Patrycja była, to może pojechali z nią.
Idź.
Tak, mam iść wkraść.
Gdzie ty?
No idź, ja ci mówię.
Ludzie, nie wiem, czy tą Malwinę zaprosić.
Tak, mam się wkraść do domu, no super. Myślisz naprawdę.
Toż na pewno nie.
OD.
Podaj ID gracza. Następnym razem to możecie. Wyślij zapro, wyślij zapro, wyślij zapro. Widzicie, jakie ludzie po prostu. Julia! Nie to, że nasz. Możecie też podawać swoje ID. Dobra. Nie bierze na razie ogłoszenia, bo nie ma po co udostępnić zaproszenie. Nie. Takie coś to mnie nie interesuje. Szukaj klubów. Nie ma co. Opis fight czwarte to zaproszenie wszystkich z klasy. Zobaczycie. Nie, możemy zaprosić byle kogo. Dobra, zaraz. Jak tam jest? Dobra. Można dochodzić dowolnie. Okej, można dochodzić dowolnie. Przeglądaj, ja mogę sobie to zmieniać chyba tak. Nie no, chyba. Dobra, nie będę to na razie. Nie. Jaki to wcześniej był? Padaśko. Nie, to tak się nie może skończyć. Będzie to 200 pucharków. Otwarte, zamknięte na zaproszenie. Otwarte. I no i dobra, taki może być.
Bartek, idź ty.
Nie.
Bo ten...
Zapraszamy. Jest wolne. Dobra, no, zapraszamy, jest wojna. Znowu ten. Ale okej, może namówię Roba. Domino. Nikt już nie gra. Ha, El Peter. On nie jest oczywiście w naszym klanie, on jest kozak. Ma 25. rangę. Nie ma Stara Powera.
Powiedz, że niedługo będzie live w sobotę.
No, będzie live.
Powiedz, że będziemy nagrywać ten odcinek, jak będziemy szli na Halloween.
Dobra, nie psuj kadru. <laughs> Dobra, no myślę, że to już będzie koniec. Aktualnie to jeszcze potem sobie trochę pogram.
Czekaj, chcę jeszcze zakończyć to fajne.
Nie!
No proszę, widzowie.
I tak tego nie będzie tak widać.
Ale dobra, ale jak chcę zakończyć, tak wiesz, fajnie.
Dobra, pa, pamiętajcie o subiku, lajkaczu, komie.
Żegnajcie!
No i pa.